Siema, z tej strony Byku, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w GTA Vice City. I dzisiejszy odcinek jest wyjątkowym odcinkiem, a to dlatego, że nagrywam go po raz kurwa piąty. Nie uwierzycie, co się stało. Za pierwszym razem nagrywałem i zapomniałem włączyć nagrywania. Za drugim razem zacięła się gra podczas jednej cutscenki. Za trzecim razem to samo. Za piątym razem prawie mi wyszło, z tym, że przez przypadek usunąłem wideo, które właśnie oglądacie z telefonu. Także no, było to w sobotę. Sobotę miałem zjebaną. Tak, jest środa. Środa, godzina 19:50. Wy pewnie macie inny dzień, inną <laughs> godzinę. Ale tak, zebrałem się, żeby w końcu nagrać ten odcinek, bo już naprawdę miałem go dosyć. Z tego, co widzicie, mamy misję dla Diaza.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this dickhead?
Tak właśnie, kurwa, wyglądałem w sobotę.
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
Tak właśnie, kurwa, wyglądałem w sobotę.
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Okej.
I'm starting my own thing now.
No i tak jak to mi podsumował Diaza, jeżeli Diaz to jest wszystko, na co stać to Vice City, to przejęcie kontroli nad tym miastem będzie easy. No dobra, tak jak zdążyliście przeczytać albo i nie, bo nie wiem, czy czytacie napisy. Diaza wyjebał na kasę jakiś ziomek, na 3%. Nie jest to dużo, ale dla Diaza było to mało. Odwrotnie, nie jest to mało, ale dla Diaza było to dużo. Dlatego Diaz postanowił się no nie pozbyć. Na razie kazał nam go śledzić, pojechać do jego apartment i go śledzić. No to jedźmy tam. Pewnie zdążyliście już zauważyć, że zmieniła się trochę sceneria mojego nagrywania. I pewnie zdążyliście zauważyć też, że przejechałem checkpoint. Ty kurwo głupia. Plus jest taki, że wypadły z ciebie pieniądze. <laughs> Dobra, panie władze, proszę mnie nie atakować. Jadą za mną, kurwa. Policja mnie szkaluje. Dobra, popatrzmy przez jego okno.
Oh, shit!
Hey, get back here!
Uciekł przez dach, goń go, ale nie zabijaj! Właśnie, nie zabijaj, bo ja za pierwszym razem go kurwa zabiłem. I musiałem misję robić od nowa. Dobra, generalnie on trochę popierdala tutaj, patrzcie. O, strzeliłem w te beczki za pierwszym razem <laughs> i mu kurwa łeb urwało.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
Łeb mu urwało i musiałem od nowa robić. Mam nadzieję, że ten odcinek wyjdzie. Jeżeli wy go widzicie, to znaczy, że mi wyszedł. A boję się, że on się znowu zatnie w tym samym miejscu, dlatego ja sobie postanowiłem zrobić save'a. W ogóle logika GTA Vice City, nie?
Germ free.
Spadłeś z wysokości i twoja kamizelka kuloodporna ucierpiała.
Now that means little Jimmy won't catch a cold or ask difficult questions about reproduction.
Dobra, w tej misji...
Feeling great for Rover's Prank.
Ta misja jest dość przejebana, bo musimy go śledzić skuterkiem.
Now we're sleeping peacefully, free from germs.
On jedzie sobie oczywiście jakimś BF Injection, czy jak on się tam nazywa.
Locks is endorsed by the Society for Clean America. The use is a patented available to your home.
I problem w tym, że on do nas strzela. Problem jest taki, że on do nas strzela i on strzela dość celnie, dlatego trzeba tutaj jechać slalomem.
Some germs hate acid, some germs hate bleach. Locks gets indiscriminately.
Slalom malejkum, tak zwany. Bo jak trafi w naszą oponę, to mamy ogólnie przejebane i misja jest nieudana, bo zanim my coś znajdziemy innego, jakiś zastępczy pojazd, no to on zdąży odjechać i misja się nie uda.
You're going to read Laura Ingalls Wilder. If you think your child might be at risk, here invitation to a labor rally or sharing any doubts about the fairness of our system, then they should find a teacher or policeman immediately.
83% kamizelki kuloodpornej mam już. O! I to jest to, o czym mówiłem. Trafił mi jebany w koło i to w przednie. Chociaż nie jest tak źle, gorzej jakby trafił w tylne. Tu mam Harley'a po prawej, ale wydaje mi się, że dojadę. O ile nie przebije mi drugiego koła, to dojadę.
Too much trumpet, but not enough skip flute on Flash FM.
Dobra. Jesteśmy na takiej małej wysepce, gdzie znajduje się studio filmowe. I tu oni mają swoją, że tak powiem, swoją bazę. Do tego miejsca zmierzaliśmy. Pozwól, kolego, że ja ci łeb rozjebię. Wyleci coś z ciebie? Nic. O nie, wyleciało! Dawaj, dawaj temsy. Dobra, no to śledziliśmy go. I teraz wróćmy do Diaza po kolejną misję. Kurwa, rób salto, kebon. O, szybko. O, udało się. Muszę uważać, bo planuję przejść grę bez ani jednej śmierci. Mam nadzieję, że mi się to uda. Czas apokalipsy 86.
What kind of incompetent fool are you? Fool!
Twoja głupota nie zna granic.
Fool! Fool!
Haha.
Fool! Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
<laughs> Czysty ja, to jestem ja.
These pricks have failing me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level.
Stinky Mafia. No właśnie mafia Diaz, właśnie mafia chce tu przyjechać.
So Quentin here, Quentin! Quentin!
O, Quentin.
He'll fly you over the area.
Patrzcie, patrzcie, Quentin.
Eradicate them! What do you think you're doing?
What are you doing here?
Dlaczego Lance przedstawił się jako Quentin?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz.
A, czyli patrzcie, oni już wiedzą.
He's beginning to trust me.
Oni już wiedzą, że to Diaz stoi za przerwaniem ich transakcji. No i Lance...
One thing puzzling me. What's with Quentin?
O, patrzcie, dlaczego wybrałeś imię Quentin? Zawsze mi się podobało Quentin Vance.
Quentin Vance! Your name's Lance Vance? Hey, I got enough of that in school.
No i wyszło na jaw, że Lance nazywa się
Lance Vance,
Lance Vance.
Where the hell are we headed anyway?
Lance Vance, biedny człowiek. No, Lance, tak jak powiedział, chce pomścić swojego brata, który zginął w
You ever fly one of those from a whirly? I'll get a bit of practice on the way, though.
tej transakcji. Kurwa, tego drugiego helikoptera nie da się zdjąć, no próbowałem już 5 razy.
Make a couple of passes. Now take out as many guns as you can.
Nie chcę iść myszka dalej. No, Lance chce pomścić brata.
Then I'll set you down, and you're on your way.
Lance chce pomścić brata, który zginął w tej transakcji. No ale póki co pomaga Diazowi, pomimo tego, że już wie, że to on. No ale wiecie, próbuje dostać się bliżej niego i próbuje go jeszcze pewnie wykorzystać na hajs, no. Tak jak i my, no bo Tommy też już wie. Tommy też już zdaje sobie sprawę, że to Diaz przerwał ich
You got to take a break now.
transakcję.
You're having a little personal time with our skin in our
Okej, bardzo przyjemna misja, mimo tego, że powtarzam ją <laughs> kurwa 10. raz. Nie no, piąty. Bardzo przyjemna misja.
We're taking hits here, man!
Bardzo charakterystyczna misja, bo takie podobne misje, gdzie sobie tylko i wyłącznie strzelamy, są chyba w każdej serii GTA.
Hi, I'm BJ, the Vice City Mamas and proud proprietor of BJ's Cars from all over America come to find a new home in Florida, just like you.
Chyba w każdej części GTA są takie, nie? Że nic nie robimy, tylko sobie celujemy i strzelamy. W dodatku do dyspozycji mamy bardzo fajny karabin.
I moved here after the crash.
Nie mam pojęcia, jak on się nazywa.
I know those people like I noticed there was one thing missing from this great town, a celebrity endorsed That's why I found
Na pewno jest to ciężki karabin, bo napierdala jak oszalały. Można go zdobyć w bazie wojskowej, z tego co pamiętam. Patrzcie, no.
This thing ain't cheap to fix! Take them out!
<laughs> Tego ziomka tutaj wyjebało w kosmos gdzieś.
It looks brand new. We have new models coming in every morning, usually around 2 a.m.
Chuj wie, gdzie on jest. Ach, tam jest.
We can get you anything.
No, także mamy do dyspozycji fajną broń, fajna, przyjemna misja.
And if it's your car of your dreams, yes, we can acquire it for you. I've catered the skills I've learned as a pro football player to used cars, smash grabs, and run BJ.
W tej misji no, odzyskujemy kasę Diaza i przy okazji zabijamy tamtego ziomka, którego śledziliśmy w poprzedniej misji, bo to jest właśnie ta ich miejscówka.
You on my turf, asshole. Going down.
Okay, you're on your own from here.
Okej, i patrzcie, z niego tam wyleciała walizeczka.
Good luck, brother.
My po tą walizeczkę musimy iść.
Lance oczywiście nas tutaj zostawi. Plus jest taki, że dostajemy tą broń, patrzcie, jakby do ekwipunku, z tym, że tylko 100 naboi. No nie jest to dużo, ale okej. Pozbądźmy się ich po kolei, bo ich tam dość sporo jest. O, patrzcie, dostaję kurwa przez ściany. Świetnie. Wiem, że tam jeden stoi, tam jeden stoi i tam jeden stoi. Jak się pospieszymy, to uda nam się zebrać jeszcze amunicję do... O, idealnie. Im więcej, tym lepiej. Chciałbym wejść jeszcze tutaj. Nie wiem, czy wiecie, tu jest ukryte pomieszczenie z ukrytą paczką. Myślę, że warto je zbierać. Dobra, i idziemy na dach. Okej, no mówię, misja bardzo przyjemna. 9 na 10. Quentin Vance daje lajka. I tak swoją drogą powiem wam, że nagrywam teraz na stojąco, bo mam biurko podnoszone. I naprawdę kurwa polecam. Naprawdę siedzenie przy komputerze, znaczy stanie przy komputerze jest o wiele wygodniejsze niż siedzenie. I mamy 2K golda dostaliśmy za tego dragona. No dobra, zróbmy sobie od razu następną misję dla Diaza. To jest najszybsza łódź.
Not so pleased with yourselves now, huh?
W ułamku sekund strzał.
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pigeon! Move!
Think your pigeons are back.
Napierdala do gołębi. No, także tak jak mogliście przeczytać albo usłyszeć, jeżeli rozumujecie dobrze po angielsku. Każdy przemytnik w Vice City chciałby mieć najszybszą łódź. Taką łódź możemy zdobyć w stoczni dla Diaza, bo on dostał jakiś cynk, że w tej właśnie stoczni zbudowano najszybszą łódź. Sam fakt, że jedziemy do stoczni, jest równoznaczny z tym, że przejeżdżamy na drugą wyspę, co mnie bardzo cieszy, bo jakby ją odblokowaliśmy. No i mamy do niej dostęp, co znaczy, że idziemy z biegiem fabuły dość szybko, kurwa i żwawo. Jebany plebs w jebanym niebieskim admirale. <clears throat> To się wytnie. No, także stocznia jest tutaj.
Z tego co już wiem, no to tu czekają na nas jego moście. Jego mości, jakkolwiek to zwał. Warto się ich pozbyć dość szybko, bo ich tu jest od... O! Pa! Policjant mnie na pizdę pałką 3 razy. O właśnie, i oni potrafią w taki właśnie głupi sposób... Kurwa, on mnie zaraz przewróci i zbastetuje, ty. Pedał. Znajdź przycisk wodowania łodzi. No ja już go znalazłem 4 razy. Patrzcie. 12 HP. To nieźle. Przed chwilą miałem 100 plus kamizelkę. Z tego co już się zdążyłem <laughs> dowiedzieć, no to tu mamy życie. A dobrze jest o tym wiedzieć. Dobra, palić gumę, kurwa. Przycisk jest tutaj. I generalnie musimy to zrobić zajebiście szybko, żwawo i zwinnie, bo tu ich przybiegnie teraz więcej. Patrzcie to. Jakie karateki. Patrz to. John Travolta w ogóle. Na szczęście oni nie mają już tych emek, tylko mają Uziki. Dobra, mamy najszybszą łódź i spadamy do Diaza, bo bez kamizelki to ani rusz. Teraz pytanie, czy ta łódź faktycznie jest najszybsza w Vice City? Moglibyśmy zrobić takie testy w osobnym odcinku, testy szybkości pojazdów, ale póki co to najpierw tam dojedźmy, czy dopłyńmy. Kamuza. Jak jakiś robot. Dobra, 4000 dolków. I teraz została nam misja dla Diaza, pojawiła się misja też dla Averego. Z tym, że ja w tym momencie chciałbym zapisać grę. O, jeszcze telefon dzwoni.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Okej, jak widzieliście, zadzwonił do nas jeszcze Cortez, żeby nas prosić o jakąś pomoc, przysługę. No ale tak jak mówiłem, ja chcę w pierwszej kolejności jechać, zapisać grę, bo wiem doskonale, że teraz w misji dla Averego właśnie jest ten błąd, jakiś glitch, który mi po prostu crashuje grę, więc ja się już przygotuję i zapiszę sobie tą grę. I jeżeli gra się zatnie, no to ja po prostu włączę ją jeszcze raz, nie stracę materiału tak jak wcześniej. A jeżeli się nie zatnie, no to wy to zobaczycie i ja wam wtedy powiem, aha, i to jest ten moment, co się zacięło i się nie zacięło, wow! Także see ya.
Dobra, to jest ta misja, misja pogrzeb. Misja, która kurwa baguje wszystko. Zaraz zobaczymy, czy się zatnie.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Help.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing is quicker than a good old
Dobra, robię tą misję jeszcze raz, z tym, że ja pominę cutscenkę. Patrzcie, ja się stwanię. Jest cutscenka. Maszuję spację. Cutscenka spierdala i misja leci dalej. Show must go on. Także dobra, ja wam opowiem, co się stało w tej cutscence, bo za pierwszym razem ona działała normalnie, a potem już się zacinała. W tej cutscence poznajemy wspólnika, a bardziej ucznia Averego, Donalda Love'a. Donald Love to też postać jest z GTA 3, jeżeli ktoś grał, i z GTA Liberty City Stories. No ale to na pewno wiecie, czym się zajmował, jeżeli graliście. Jeżeli nie, to wam powiem, co robi w Vice City. W Vice City jest uczniem Averego, uczy się od niego technik przedsiębiorstwa budowlanego. Avery tutaj... Kurwa. Avery nas w tej misji poprosił, patrzcie, 63% życia. Avery w tej misji poprosił nas, żebyśmy skłócili ze sobą dwa gangi. Żebyśmy skłócili ze sobą dwa gangi, gdyż niedawno zmarł przywódca Haitańczyków. I nie wiadomo, kto go zabił. Avery chce, żebyśmy przebrali się za Kubańczyka i pojechali na pogrzeb, żeby, wiecie, zrobić małą prowokację, żeby Haitańczycy uwierzyli, że to Kubańczycy zabili ich przywódcę. No i wtedy zaczną się wojny gangów. A jeżeli zaczną się wojny gangów, to ceny mieszkań, ceny ziemi zaczną spadać, żeby Avery mógł je wykupić. Wiecie, o co chodzi? Avery to jest taki cwaniaczek generalnie. No ale co, przebraliśmy się za Kubańczyka, tak, o ile dobrze pamiętam, i jedziemy na pogrzeb tego Haitańczyka. Z tym, że tu jest ich od chuja. A żeby z nimi nie walczyć... Aha, wspaniale. Zauważyli mnie. Ja postaram się mimo wszystko... O, postaram się, <laughs> kurwa, nie zginąć w tej misji. O. Także widzieliśmy, jak widzieliście, jak mogliście zauważyć... Ups, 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 spierdalam stąd. Spierdalam. A jak widzieliście, rozjebaliśmy pogrzeb.
To listen all day, like even when you're sleeping. We're going to be giving away the Flash Fantasy.
A tak się nie robi generalnie. <laughs> Generalnie nie powinno się tak robić. Nie powinniśmy strzelać do ludzi na cudzym pogrzebie, żeby nie robić innych pogrzebów. 2,5 tysiąca dla nas. Misja, udało się ją przejść w końcu. Z tym, że widzicie, bez kamizelki kuloodpornej to jest kurwa przejebane.
Friday nights, I just can't stop eating Rusty Brown pink donuts.
Dobra. Zróbmy ostatnią misję już w tym odcinku. Ta misja będzie dla Corteza.
Yeah.
Z tym, że myślę, że się przygotujemy do tej misji.
Hey, Leo, I got some work for you.
Okej. Ktoś jeszcze dzwoni na nasz
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
telefon, ale to niby do tego Leo, co zabiliśmy go.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
Prick.
You kill Leo? You must have big cojones.
<laughs> Big cojones.
Wanna work for me? Come by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
I mano, i mano. No, także jak widzieliście, zadzwonił na telefon tego kucharza, zadzwonił jakiś gościu, no ale nie spodziewał się, że Leo nie żyje. I mówi, że skoro jesteśmy takimi kurwa kozakami, że zabiliśmy Leo, no to powinniśmy dla niego pracować. I tak się zdobywa generalnie znajomych, nie? Powinniście zabijać słabych ludzi, żeby ich szefowie do was dzwonili. I musicie uważać, żeby ktoś was nie zabił. Okej. Dobra. Ostatnia misja dla Corteza. Oczywiście elegancki strój, outfit. I misja nazywa się...
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Tak jest.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud.
O, patrzcie.
No matter. I have a proposal that you
Nawet
I
could profit from.
pułkownik Cortez
don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities.
myśli, że to Diaz stoi za
Please, Tommy, at least hear me out.
tą całą draką.
Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me. And once you get it, I want you to call me immediately.
<laughs> I chuj, sprzęt militarny przejeżdża dzisiaj przez miasto, on mówi, ty, porwij go dla mnie. Spoko. Przechwyć wojskowy sprzęt przewożony przez miasto. Patrzcie, dostaliśmy kamizelkę kuloodporną, całe 100 punktów. No i przez miasto faktycznie przejeżdża parada, taka wojskowa, powiedzmy. No i naszym zadaniem jest zatrzymać tą paradę i ukraść pewien pojazd.
The real action is right here, baby, on Flash with me, Tony. The hottest thing to hit the radio since music.
I powiem wam tak, najlepiej, że na tą paradę zaczaić się tutaj, a już wam mówię dlaczego. Postawcie tutaj pojazd na środku.
Here's a record that's been number one <laughs> for as long as we say.
Postawcie tutaj pojazd. Biegnijcie do tego drzewa, tej palmy tutaj. Wejdźcie sobie na nią. Wystarczy ucelować w środek. Ok, tak wystarczy. Wyciągnijcie sobie jakąś fajną broń typu MK. Tamta parada już jedzie. No i poczekamy na nią. Ja wam to pokażę oczywiście w przyspieszonym tempie. Ok, i ta parada już tu dojeżdża.
Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way.
I patrzcie, oni będą przeparkowywać ten motor.
Defensive position!
I w tym czasie my możemy do nich ponapierdalać. Generalnie chodzi o to, żeby... Muszę uważać, bo planuję przejść grę bez ani jednej śmierci.
Look at this dude.
Mam nadzieję, że mi się to uda.
Dobra, no generalnie co ja mogę wam powiedzieć? Za pierwszym <laughs> razem mi wyszło, bo fajnie się ustawiłem w taki sposób, że te drzewa mnie totalnie zasłaniały. O, oni już wysiedli. Ja chcę zrobić to tutaj, bo tu jest, wiecie co? Tu są serduszka w razie co. Tu jest szpital. <laughs> Generalnie fajnie, szkoda tylko, że karetki nie ma. Zróbmy to tutaj, w ten sposób, że się tu schowam i będę napierdalał z krzaków i w razie co będę biegł po apteczkę. Ja jestem takim kozakiem. Ej, ale oni nie jadą, why? Czemu oni trafiają mnie przez ścianę? Halo. Dobra, ja bym chciał pozbierać trochę. Czemu ja napierdalam do nich? Okej. To chyba wszyscy. Tak, wszyscy. Ale generalnie <laughs> zabrali mi pełne życie. A mimo wszystko... O, tu jest ten jeden żołnierz. Chodź tu, śmieciarzu, <laughs> dawaj broń! Biegnę po życie. A, bo zaraz bym zginął drugi raz. Okej, i jak widzicie, do zajebania jest... Traktor, chciałem powiedzieć. Czołg.
Civilian in the tank, stop him!
Do ukradzenia jest... Do ukradzenia. Do kradzieży musimy ukraść czołg. I opcja jest taka, że no z racji, że go ukradliśmy, no to wojskowi włączyli w nim opcję samodestrukcji. I on ma taki pasek. Nie wiem, czy go wy widzicie przez moją kamerkę. No ale jeśli on dojdzie do końca, no to czołg wybuchnie. No i my nie zaliczymy misji, dlatego musimy jak najszybciej jechać do garażu, schować sobie ten czołg i w ten sposób zaliczamy misję za 2000 dolków. No i tym sposobem udało nam się dotrzeć do końca trzeciego odcinka. Wow! Nie wiem jak wy, ale ja czuję się w końcu spełniony, bo udało mi się to nagrać za kurwa <laughs> piątym razem. No nic, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Nie zapomnijcie zostawić jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz. No i widzimy się oczywiście w następnym odcinku. Piona!